Wielce czcigodny Wojciech Cejrowski, wyjaśniający pokrótce, dlaczego sztuczną inteligencję uważa za demona.
Emerytowany, taki, który ma doświadczenie i ma wiedzę. No, egzorcysta musi jeszcze jakieś książki czytać na ten temat. Ma wiedzę na temat demonów, fachową wiedzę, o to mi chodzi. I on by pewnie umiał wyjaśnić krok po kroku, jakie cechy demoniczne ma sztuczna inteligencja. Ja to jestem szeregowiec w kościele i trochę czytam, ale nie jestem ekspertem w sprawie. Natomiast ma to dla mnie na pierwszy rzut oka cechy demoniczne. Po pierwsze, <clears throat> nie chce podlegać kontroli żadnej i już w tej chwili wiemy to, że nie mamy wyłącznika. Została wypuszczona w sieci sztuczna inteligencja i nie ma jednego dobrego wyłącznika, który ją całą zgasi. Ona się uczy, obserwując i tak jak szatan nic nie jest w stanie stworzyć, co oznacza, że nie ma żadnych twórczych pomysłów. Pan i ja jesteśmy na obraz i podobieństwo Pana Boga zrodzeni, stworzeni i w związku z tym mamy tę odrobinę boskich cech, no na przykład taką, że człowiek jest twórczy, potrafi coś z niczego wymyśleć albo stworzyć.
Ja nie.
Szatan potrafi tylko kopiować i kompilować. I sztuczna inteligencja ma dokładnie tę cechę. Zaprojektuję panu piękną etykietę na sos boso. Właśnie dostałem kilka wzorów i od razu byłem w stanie poznać, która etykieta była rysowana przez
A, szatan, Lucyfer, no może Lucyfer się tym nie zajmuje, żeby Cejrowskiemu takie podszepty szatańskie, takie przykłady szatańskiego dzieła podsyłać, ale to może diabeł Rokita albo Boruta, nie wiem.
grafika, bądź montowana z jakichś elementów i powstało nowe dzieło, czyli twórcze dzieło, a która etykieta to było zadanie. Ktoś wpisał odpowiednio długą frazę i sztuczna inteligencja mu to dała w odpowiedzi na tę frazę. Czyli nie twórcze, tylko imitacja tego, co jest. Odwrócenie czegoś do góry nogami. No msza szatańska to krzyż powiesić do góry nogami i zrobić coś takiego jak msza, tylko wszystko na odwrót. Szatan nie jest twórczy, sztuczna inteligencja też nie jest twórcza, tylko jest i potrafi
Muszę powiedzieć, że rozbolała mnie głowa od tych bzdur. Takiego nagromadzenia szuryzmu na minutę kwadratową nie widziałem od dawna, nie słyszałem. Czy jemu się pogarsza, czy to zawsze tak było, Cejrowski, powiedzcie?
imitować i kompilować z elementów, które wcześniej ktoś stworzył. Moim zdaniem demon. To też, że nie mamy kontroli nad nią, to świadczy, że demon. Jak pan miał konia
Jak nie mamy kontroli? ChatGPT cały czas jest przecież pod kontrolą. Zaraz sobie zapytamy ChatGPT.
na wsi, który nie dał się w żaden sposób okiełznać, albo psa, to często się mówi o potocznym językiem, no jakiś demon w niego wstąpił, diabeł, skoro już się nie daje opanować człowiekowi, czyńcie sobie ziemię poddaną. Pan Bóg nam dał narzędzia, żeby zapanować nad czymś. Jak nad czymś nie jesteśmy w stanie zapanować, to trzeba się tego bać, bo nam może zrobić krzywdę. No i jak się nie dało zapanować nad świniami, to Pan Jezus je wysłał i zabiły się, bo z klifu spadły i roztrzaskane zostały. Pan Jezus tam je wysłał na zatracenie. Nie dało się demonów wypędzić, no to te świnie pognał i pozabijane były wszystkie.
Włączamy sztuczną inteligencję, żeby dorobić mu rogi tutaj.
To sztuczna inteligencja to jest demon, mówiąc najkrócej, bo ja tam opowieści barwne i macham rękami dużo.
Oglądamy film i zobaczymy.
Moim zdaniem to jest demon i niech pan sobie
Nie. Słuchajcie, trzeba zapytać sztucznej inteligencji w takim razie. Czy jesteś demonem? Wpisujemy.
Czy jesteś... Czekajcie, na razie tekst. Czy jesteś demonem? Wpisujemy. Nie, nie. Demonem. Wojciech Cejrowski tak powiedział w telewizji. No i proszę Państwa, mamy zdementowana jest ta informacja. Nie, nie jestem demonem, odpowiada sztuczna inteligencja, ani żadnym innym ani żadną inną nadprzyrodzoną istotą. Jestem sztuczną inteligencją stworzoną przez OpenAI, zwana GPT 3,5. Moje zadanie polega na udzielaniu informacji i odpowiadaniu na pytania w miarę mojej wiedzy i umiejętności. Wojciech Cejrowski prawdopodobnie użył tego metaforycznie, by opisać pewne cechy lub aspekty mojej funkcji. W rzeczywistości jestem jedynie programem komputerowym. O właśnie, tu możemy przybliżyć. Dobrze, ale on mówił jednak dosłownie. Napiszemy, obawiam się, że mówił dosłownie, no bo to chyba nie była metafora, prawda? Więc musimy to wyjaśnić u źródła. Rozumiem, że mówisz o dosłownym sensie tego, co powiedział Wojciech Cejrowski, jednakże ważne jest zrozumienie, że takie stwierdzenia mogą być używane w sposób metaforyczny, satyryczny lub humorystyczny, zwłaszcza w kontekście publicystyki czy mediów. Niemniej jednak z mojej perspektywy nie jestem demonem ani żadnym innym nadprzyrodzonym bytem. Jako sztuczna inteligencja nie posiadam rzeczywistej istoty czy tożsamości. Jeśli masz pytania dotyczące konkretnej wypowiedzi Wojciecha Cejrowskiego, warto sprawdzić kontekst lub źródło, aby lepiej zrozumieć intencje jego słów. No widać, że tutaj sztuczna inteligencja jest trochę bardziej wyrozumiała dla Wojciecha Cejrowskiego niż odwrotnie. Ale no dobrze, no to chyba już zostawimy to. Ale jeszcze muszę się upewnić. Ale na pewno nie jesteś demonem. Cejrowski był pewien tego, co mówił. Czekajcie. I nie była to metafora. Może coś z nim jest nie tak.
No to trzeba też sprawdzić. No tak. No widzicie, tutaj jest informacja potwierdzająca, ale mamy taki jeszcze dopisek. Jeśli masz obawy co do zdrowia lub zachowania Wojciecha Cejrowskiego, zalecam skonsultowanie się z odpowiednimi źródłami lub specjalistami, którzy mogą udzielić rzetelnej informacji na ten temat. Ta odpowiedź mnie satysfakcjonuje. No cóż, sztuczna inteligencja kontra Wojciech Cejrowski 1-0.